Mniejszy Andrzejek w Polsce.
O, dzień dobry.
Dzień dobry. Proszę pana, tutaj jest taka sytuacja. Jest wtorek, 5 maja 2015 roku. Jesteśmy niedaleko Pałacu Prezydenckiego przy Bristolu. Ten pan, o właśnie, to jest pana kolega, niepełnosprawny, rzucił właśnie hasło, zobaczył Andrzeja Hadacza, który ostatnio dyskutuje z prezydentem Komorowskim na temat powrotu krzyża do korony i pan powiedział kilka bardzo gorzkich słów.
Mój kolega.
Niech pan je powtórzy do kamery.
Szanowni Państwo, wszyscy, którzy mnie oglądacie, słyszycie, nie głosujcie w najbliższych wyborach na oszusta prezydenta Komorowskiego Rzeczypospolitej Polskiej. Ten pan okłamuje w telewizji prawdziwych Polaków. Głosujcie, jeśli już, to na Pawła Kukiza. Dzisiaj był protest przed Belwederem osób niepełnosprawnych, ich matek. Nikt do nas nie wyszedł. Nikt nie...
Chwileczkę, to jest kolejna osoba niepełnosprawna i jego matka, tak? Dzień dobry.
Nie, to jest moja koleżanka z pracy.
Koleżanka, ale fajną koleżankę ma osoba niepełnosprawna. Proszę się przedstawić i mówić. Pan też na Kukiza, tak? No.
Powiedzmy sobie w ten sposób.
A czyli gada jak polityk. Gada jak polityk.
Nie.
Zgadza się?
On jest radny.
Radny.
W drugiej turze głosuję...
Obłudna mowa polityków.
Nie.
Proszę państwa, czy to będzie polityk pełnosprawny, czy niepełnosprawny, jak się go przyprze do muru, to się okazuje, że jest A.
Nie. Nie ma takiej opcji. W pierwszej turze...
W towarzystwie atrakcyjnej młodej kobiety, B. Zapytany o najprostszą rzecz, kręci.
To ja odpowiem.
Słuchamy, kręci pan dalej, proszę bardzo.
W pierwszej turze jest Marian.
Marian.
Tak, Kowalski.
Na Mariana Kowalskiego, tak?
Oczywiście.
Mojego kolegę z Lublina. Tego Kowalskiego.
Ja nie wiem, czy to jest pana kolega, nie mam pojęcia. W pierwszej turze Marian Kowalski, zobaczymy, co będzie w drugiej się działo.
Aha.
Jak poleci w drugiej, to będzie miał mój głos w drugiej.
Aha. Czyli zwolennik ruchu narodowego, narodowiec, przyparty do muru przez telewizję narodową. Okazuje się, że, proszę państwa, tak się rozmawia z politykami. Nie wolno mieć litości, czy pełnosprawny, czy niepełnosprawny. Przyciskać do muru i wyciągać. No i proszę bardzo, przyłapaliśmy go na drobnym krętactwie. No i uległ, tak, i okazało się, że przyznał publicznie do Mariana Kowalskiego, narodowca z Lublina, mojego kolegę zresztą. A ten pan akurat na Kukiza.
Pozdrawiam serdecznie.
Czyli, szanowni panowie, jesteście obydwaj zwolennikami tak zwanych
To znaczy się,
Zmian.
kandydatów antysystemowych.
Zmian, tak, bo ten system jest chorym systemem, oszukuje normalnych ludzi, którzy niestety są zbyt bierni i jak dalej tak pójdzie, to tak jak ten pan, pewien minister powiedział, Polska istnieje tylko na papierze i zostanie z nas kamieni kupa, jak nie zmądrzejemy.
ona już nie istnieje.
Jeszcze kilka słów.
Musimy sobie odpowiedzieć jedną najważniejszą rzecz.
Ale zegarek to pan ma jak Nowak. O, kolego!
Nie, to zwykły Timex.
Może poważniejsze sprawy, tak.
Żarty, przepraszam, poważniejsze sprawy, bo jest tutaj, proszę pana, też inny polityk jest obok pana, człowieka, który zamierza głosować na Komorowskiego, ale stawia Komorowskiemu warunek, żeby przywrócił krzyż do korony orła.
Powiedzmy sobie w ten sposób. A wiem, że
Co pan na ten temat powie?
Czy pan wierzy w to, że Komorowski przywróci krzyż do korony?
Wie pan co? Ja nie chciałbym się na temat
Stróża.
tej osoby wypowiadać. O, po prostu.
Aha. Dobra, to teraz...
Mogę dodać, niech przywrócą godność Polakom.
No. Aha.
Obojętnie kto zostanie, to niech przywróci, bo ci zszargali moją godność. Dzisiaj nawet nie pozwolono mi wejść na teren Sejmu, żeby zrobić siku. Powiedzieli, nie nada.
To już jest skandaliczne to, co pan...
Proszę bardzo. I teraz Andrzej HADACZ, proszę bardzo.
To ja jestem w takiej sytuacji bardzo wzburzony i wręcz nawet oburzony i tutaj to, co powiedział w tej chwili niepełnosprawny, absolutnie po prostu brak mi słów. Jeśli rzeczywiście niepełnosprawni są tak traktowani przez Platformę Obywatelską, bo nie sądzę, żeby prezydent był złym człowiekiem, prezydent Bronisław Komorowski, ale jeśli to czynią ludzie z Platformy Obywatelskiej, to proszę sobie wyobrazić, że nie jest tak, jak sobie myślą w sztabie Platformy Obywatelskiej, że ja popieram prezydenta Bronisława Komorowskiego. Oczywiście ja go popieram, ale to, co robi Platforma, Obywatelska jest wręcz skandaliczne i jestem
Za oszustwa?
Dobrze.
oburzony i potępiam.
Panowie, jest tak, jest was tutaj trzej. Okazuje się, że każdy z was ma trochę inną linię polityczną, ale jesteście Polakami. Czy jesteście w stanie tutaj przed moją kamerą podać sobie ręce we trzech?
No pewnie, że tak.
Czyli okazuje się, proszę państwa, zwróćcie uwagę, ludzie, którzy głosują na różnych kandydatów, mają różne koncepcje polityczne.
To znaczy się,
Tutaj na krakowskim Przedmieściu są Polakami, są ludźmi, nie są zacietrzewieni.
Ale są ludźmi, mam nadzieję.
Okazuje się, że chyba ja jestem najbardziej dzisiaj zacietrzewiony w tym wejściu Telewizji Narodowej, no ale taki los dziennikarza społecznego. I proszę państwa, okazuje się, że ci ludzie potrafią podać sobie rękę, normalnie rozmawiać.
A odnośnie
Proszę bardzo.
tego, co powiedziałem na początku panu Komorowskim, to dlatego chociażby nazwałem w ten sposób, a nie inny, że na jednym z kilka dni temu wywiadów przed kamerami zrobił sobie reklamówkę na tle budowy w okolicach Inowrocławia. Oczywiście to była czysta fikcja. Maszyny były, ale tylko na czas nakręcania. Tam żadnej budowy nie ma.
Tak, to akurat wychwytuje pan ten słynny element.
Czyli jak to nazwać? Oszustwem.
No niestety kampania wyborcza polega na oszustwie, a my, proszę państwa, mamy
No,
ale ja
prawdziwy, niekłamany klip Telewizji Narodowej. I proszę bardzo, jeszcze pan radny, proszę bardzo.
bym się zmierzył, Andrzejku, z tobą, proszę ja ciebie, bo ty obstawiasz tego,
Tak? Bronisława Komorowskiego. Ja rozumiem, mam
to ja
no właśnie,
przeciwników,
jadę.
ale
ale nie,
Nie, nie,
poczekaj,
spokojnie,
jeszcze chwileczkę, jedno pytanie na
ale
zaraz, zaraz.
odchodne. Skąd pan jest?
poczekaj, ale poczekaj.
Z Bydgoszczy.
Tak, tak.
Bydgoszcz. A kolego, skąd jesteś?
Teraz Kołobrzeg.
Z Kołobrzegu.
Mhm. Ja jestem Warszawa, oczywiście.
Warszawiak. A dziewczyna, która towarzyszy panu z Kołobrzegu, też z biało-czerwoną flagą.
Też jest Kołobrzeg.
Jak pani ma na imię?
Ona jest głuchoniema.
Ale ja rodem...
A, przepraszam bardzo.
Ale ja jeszcze dodam. Ja rodem jestem z Drawska Pomorskiego i boli mnie ostatni przetarg. Zamiast wzmacniać nasz przemysł obronny, to my wzmacniamy francuski. Ale to oczywiście był ponoć układ, coś za coś.
Aha.
Dobrze,
Czyli tak, widzimy, zobaczcie Państwo, widzimy niepełnosprawnych, zróżnicowany.
Prawdopodobnie za wielką pensję w Unii Europejskiej.
Jeden na skromnym wózku, który musi popychać rękami, a tu wypasiony sprzęt z akumulatorem. No wiadomo, radny, osoba ustawiona. Jeszcze się pan przedstawi. Imię, kochany.
Nie przesadzaj, normalnie nie przesadzaj.
I jeszcze ma opiekuna.
Ten, wiesz co, ten sprzęt ma 6 lat i on jest tak roztrzepany, że...
Aha. Nie, to jest po prostu przyzwoity sprzęt. Ja żartuję, to jest konwencja żartu, ale
Chciał się
Ale
niestety
zmierzyć.
dobra,
polityków trzeba sprawdzać po prostu.
Chciał się zmierzyć. Dobrze, panie redaktorze.
Chłopaki, jadę, bo mi korki.
ja tego
Dobra, cześć, kochany, najlepszego.
Wszystkiego dobrego.
Proszę Państwa, Polsko, obudź się.
Polsko, obudź się! Przebudź się, Polsko!
Ten człowiek głosuje na...
Głosuj na wszystkich, tylko nie na tych obecnie panujących.
nie systemowy
Nie na tych...
Tak to wygląda. Dobra, czołem. Jeszcze zobaczymy, jak odjeżdżasz.
i nie na Żydów.
Proszę bardzo. Czołem.
Narka!
Narka, proszę. Niepełnosprawny, ale jednak w tych najważniejszych sprawach jak najbardziej sprawny. Polak, nasz człowiek. A my zostaliśmy i kontynuujemy rozmowę.
Dobra, Andrzejek, taka sprawa, bardzo ciekawa pewnie dla wszystkich innych ludzi.
Mhm.
Bronisław Komorowski i jego związki z Procivili.
Rozumiem, o co panu chodzi. Wiem, o co chodzi.
Ale poczekaj, tu jest bardzo fajna rzecz. Wiesz, wszyscy wiedzą, jaka kwota wypłynęła.
Zgadza się.
700 baniek to i takie, których wiemy, dużo więcej, których nie wiemy, ale teraz co jest najlepsze?
Miliardów, miliardów.
Tam były sprawy sądowe oczywiście, które były powygrywane i najśmieszniejsze jest, że osoba w rządzie odpowiedzialna za wyprowadzenie 700 milionów złotych, 700 milionów złotych, dostała wyrok prawomocny 2 lata w zawieszeniu.
Rozumiemy. Dobre, dobre zagadnienie. I odpowiada Andrzej Hadacz. No niestety, skoro pertraktujesz z Komorowskim, to tak jakbyś był już jego człowiekiem.
Za 700 baniek 2 lata w zawieszeniu.
Broń teraz swojego faworyta.
No to muszę powiedzieć, że ja za takie pieniądze, z tego co się orientuję, ja bym tego nie zrobił, ale dużo ludzi jest takich, że za takie pieniądze po prostu lecą głowy, czyli ludzi się wpycha do piachu, a nie jakieś 2 lata w zawieszeniu. No to jest rzeczywiście rzecz bulwersująca dla mnie i ja powiem szczerze, gdybym był ministrem sprawiedliwości, to ten facet, który dokonał takiej malwersacji, czyli tak potężnej kwoty, która gdzieś tam wypłynęła, niestety, ale do końca życia siedziałby w więzieniu.
A ja powiem tak a propos Kołobrzegu, przepraszam bardzo.
No i chciałbym teraz coś powiedzieć. To myślę, żebyś chyba się przejechał, bo odwiedziliby cię pewnie smutni panowie, którzy by popełnili twoje samobójstwo.
A no proszę. A ja byłem w Kołobrzegu na wakacjach w roku 2010 i wjechał na mnie człowiek właśnie z tamtych okolic i potem była sprawa w sądzie i sąd w Kołobrzegu niestety nie przyznał nawiązki, udawał, zataił sąd kołobrzeski, sąd w twoim mieście.
Tak, tylko
No.
Ten sąd, który tam sądzi, źle sądził, źle osądził sprawę, nie zasądził na moją rzecz żadnej nawiązki ze strony sprawcy, pana S.
To znaczy się tak.
wszystkich panów S i Sąd Rejonowy w Kołobrzegu. Od Sendeckiego, od Telewizji Narodowej.
Powiedzmy sobie tak, na pewno pan najechał na nie tego, co trzeba, albo najechał pana nie ten, co trzeba.
On wjechał na mnie czołowo, wyjechał ze sznura aut.
No, tak jest, no.
No, zabił swojego ojca przy okazji.
Powiedzmy sobie,
I matkę wiózł też i rękę jej złamał. Także człowiek, który zabił swojego ojca, jest kryty, ojcobójca jest kryty przez sąd w Kołobrzegu.
nie ma w naszym kraju, moment,
Proszę bardzo.
Może ja...
nie ma w naszym
Jeszcze chwileczkę, proszę.
Tak.
kraju sprawiedliwości. Nie ma wolnego sądownictwa. Nie ma czegoś takiego jak sąd niezawisły.
No nie ma, nie.
Na
Sąd jest polityczny i tylko tyle.
No i miejmy nadzieję, że Marian Kowalski to zmieni. I jeszcze tylko tak na koniec, formalnie osoby z Kołobrzegu i okolic niech się zwracają do radnego. Imię i nazwisko.
Robert Kucharycz.
Jeszcze raz.
Robert Kucharycz.
Pan Robert Kucharycz. Czy pan formalnie pełni jakąś funkcję w sztabie Kowalskiego?
Radny Rady Osiedla numer 3.
Serdecznie pozdrawiamy wszystkich z Kołobrzegu, z krakowskiego Przedmieścia dla Telewizji Narodowej. To wejście Telewizji Narodowej realizował Eugeniusz Sendecki.
Tylko jeszcze można byłoby jeszcze jedną rzecz powiedzieć. Niestety pan Robert Tyszkiewicz okłamał mnie ze sztabu wyborczego Platformy Obywatelskiej, która prowadzi kampanię prezydenta Bronisława Komorowskiego. Byłem u nich tam 3 miesiące temu. Zwrócili się do mnie, że będą ze mną współpracować. Okazało się, że takiej współpracy do dnia dzisiejszego nie było, czyli okłamali mnie, wykorzystali jak zwykle, oszukali.
To jest tylko Platforma.
Tak, i dlatego potępiam pana Roberta Tyszkiewicza, bo mogę powiedzieć, że to bardzo zimny drań i będę rozmawiał o tym z prezydentem Bronisławem Komorowskim, że jest to jego ostatnia kampania, bo ci ludzie doprowadzili do tego, że notowania prezydenta Bronisława Komorowskiego po prostu spadły na łeb przez właśnie pana Roberta Tyszkiewicza, przez jego arogancję, chamstwo i po prostu dziwię się, bo przecież wykorzystali mnie w 2011 roku w spocie Oni pójdą do wyborów, a czy ty? I do dnia dzisiejszego nie przeprosili mnie, nic, nie odezwali się do mnie, mieli telefon, a niestety prezydent został w pierwszej kadencji prezydentem. Dzisiaj jest druga kadencja, zbliża się, wybory się zbliżają, jest gorący temat. I proszę Państwa, do dzisiaj nie zostałem przeproszony przez tych...
A od kiedy, od kilku dni zacząłeś rozmawiać na temat restytucji krzyża w koronie, to spotykasz się z ścianą milczenia.
Tak, dokładnie. Mamy tutaj absolutną ciszę.
Dobra, okej.
Dziękujemy serdecznie, pozdrawiamy.
Bądźcie sobie, ja jadę, bo czeka tam kierowca nas cały czas, bo mamy jeszcze kawał drogi.
Zdrowia, tylko pokażemy, jak jeszcze odjeżdża pan radny.
Do zobaczenia.
Pan radny z Kołobrzegu, Kucharycz. Tak to wygląda. Czyli niepełnosprawni są wśród nas, a jednak mają dużo do powiedzenia. Bardzo fajni ludzie, kandydaci antysystemowi, popierani. Andrzej Hadacz, Krakowskie Przedmieście. Tak to właśnie wygląda.